Dzień dobry kochani, cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Ściskam Was mocno <laughs> i miło i czule i zapraszam Was do lektury Tarota na ten nowy tydzień od pierwszego do siódmego lipca. Mamy do wyboru trzy obiekty, takie tu otoż, wybierajcie sobie. Tu mamy takie usta, tu mamy takie usta, tu mamy taką śliczną panią z białą lilią, trzyma panią, która trzyma lilię w swej dłoni. No i tu mamy jeszcze taki obiekt trzeci. Tu jest jakiś pierścionek z gwiazdą, jakiś diabełek, jakaś pani w czerwonej sukni, więc wybierajcie sobie. I słuchajcie, tu macie jeszcze chwileczkę na wybór. Jeśli za mało czasu, to po prostu zatrzymajcie to wideo. No i co, ja ze swojej strony zapraszam Was do łapki w górę bądź łapkę w dół, jeśli się nie podoba. <laughs> Jeśli się podoba, to poproszę łapkę w, gór, w górę. Zachęcam Was do udostępniania tego wideo. Zachęcam Was do komentowania. Jak Wam się nie chce nic pisać, to jakąś tam kropeczkę chociaż postawcie, żebym wiedziała, że po prostu no, jakąś komunikację ze mną odwzajemniacie. No i co, jeżeli chciałby ktoś czytanie prywatne, zapraszam Was serdecznie. Kontakt do mnie, maila macie pod tym wideo. I przechodzimy do czytania. Zaczynamy tu od usteczek, później będzie panienka, później będzie tutaj ten zielony pierścionek z diabełkiem. Tak więc zaczynamy sobie. I zapraszam tych,